Witajcie, moi drodzy. Wieczorna modlitwa wdzięczności w trzecim już tygodniu Adwentu to czas, by zatrzymać się, spojrzeć w serce i odnaleźć radość w Jego bliskości. Adwent przypomina, że każda chwila jest darem i zaproszeniem, by zbliżyć się do Boga. Boże, dziękujemy Ci za dar każdej chwili, którą nam dajesz. Uczyńmy znak krzyża i módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, gdy dzień zbliża się ku końcowi, w świetle Twojej łaski pragnę zatrzymać się na chwilę, by podziękować Ci za to, co dziś przyniósł. Boże, dziękuję Ci za każde dobro, które było mi dane doświadczyć i za każde wyzwanie, które pomogło mi wzrastać. Pomóż mi dostrzegać Twoją obecność w tym, co proste i zwyczajne. Ucz mnie wdzięczności za dary dnia dzisiejszego i otwartości na Twoje światło w chwilach trudnych. Dziękuję za ludzi, których postawiłeś na mojej drodze, za ich obecność, słowa i gesty. Dziękuję za ciszę, która pozwala mi dziś usłyszeć Twoje ciche wołanie. Przepraszam za to, co zaniedbałam, za każde słowo lub czyn, które mogły zranić. Proszę, wybacz mi, Boże, i napełnij moje serce pokojem i prowadź mnie drogą pełną miłości. Panie, niech moje serce bije rytmem nadziei, a każdy mój krok prowadzi mnie bliżej Ciebie. Amen. Kochani, zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie, w każdym położeniu dziękujcie. Taka jest bowiem wola Boża w Jezusie Chrystusie względem was. Dziękuję serdecznie za Waszą obecność dziś wieczorem. Niech Twój pokój, Panie, spocznie w naszym sercu tej nocy. Niech Twoja miłość oświetla każdy mrok, a Twoje błogosławieństwo towarzyszy w nadchodzącym dniu. Niech będzie to czas pełen łaski, pokoju i radości. Kochani, tradycyjnie zostawcie prośby w komentarzu i błogosławcie innym. Serdecznie Was pozdrawiam z Maryją w sercu.